Dzień dobry, witam 7 maja 2025 roku. Kasia, Agencja Smolar. Witam na finałowym losowaniu Loterii Góralek. Za chwilę poznacie Państwo laureata Nagrody Głównej oraz laureata rezerwowego Nagrody Głównej, a nagrodą główną jest aż 100 tysięcy złotych. Na Państwa ekranach widzicie już skonfigurowany system do losowania. Ja wszystkim uczestnikom życzę powodzenia i przystępuję do losowania. Miło mi poinformować, że laureatem Nagrody Głównej jest numer ID zgłoszenia 48 49 6, numer telefonu 698, końcówka 476, a numer dowodu zakupu 99 87 13. Laureatem rezerwowym jest numer ID zgłoszenia 94 409, numer telefonu 793 280 końcówka i numer dowodu zakupu 84 39 71. Serdecznie gratuluję laureatom, wszystkim uczestnikom dziękuję za zgłoszenia.